To nie świat cię blokuje, to nie brak szczęścia, to nie ludzie, którzy cię nie wspierają, tylko to twoje ego. Głos, który mówi, ty już wiesz, ty już jesteś gotowy, ty już jesteś lepszy. A prawda? Jesteś tylko zagubionym chłopakiem, który nie wie, co tak naprawdę zrobić. I co będzie w dzisiejszym filmie? Pokażę Ci, jak moje własne ego rozwaliło mi progres, relacje i wyniki. Opowiem, co się zmieniło, gdy zacząłem to wszystko widzieć i kontrolować. I pokażę Ci konkretne narzędzia, cytaty i codzienne zasady, które odwróciły mój wewnętrzny sabotaż. I co najważniejsze, dam Ci pytania, które zniszczą Twoją iluzję, jeżeli tylko będziesz miał odwagę na nie odpowiedzieć. I punkt trzeci to historia, której nigdy wcześniej nie opowiadałem. Punkt czwarty to cytat, który zmienił moje podejście do rozwoju o sto osiemdziesiąt stopni. A punkt piąty to narzędzie, które trzymam na biurku codziennie, żeby trzymać ego za gardło. I dowiesz się też, jak to możliwe, że byłem w najlepszej formie życia, a wszystko i tak się zaczęło sypać. Dlaczego ego potrafi przebrać się za pewność siebie i przez to najbardziej oszukiwać tych, którzy myślą, że są świadomi. I co robię konkretnie, żeby codziennie uciszać ten głos w głowie, który mówi: jesteś już wystarczająco dobry, możesz zwolnić. Bo wiesz, najlepsi sportowcy, liderzy, twórcy regularnie rozwijają własne ego, bo wiedzą, że to jedyna droga do trwałego wzrostu. A z drugiej strony dziewięćdziesiąt procent ludzi nigdy tego nie zobaczy, bo ego nie pozwala im tego zobaczyć. I kim jestem? Ja nazywam się Adrian Wyszomirski i po prostu wstawiam treści na mój kanał samorozwojowy, ten, a na co dzień jestem trenerem personalnym i wstawiam też treści na mój drugi kanał, gdzie jest sama merytoryka. I tak to mniej więcej wygląda, więc zacznijmy od najprostszej prawdy, czyli ego to nie jest twój przyjaciel, to sabotażysta, który używa twojego głosu, a jeżeli go nie rozpoznasz, to rozwali ci wszystko, co próbujesz zbudować. I właśnie w dzisiejszym filmie sobie omówimy książkę Ego to twój wróg Ryana Holidaya, więc co mówi ta książka? To nie jest tylko książka o byciu grzecznym, to ostrzeżenie dla facetów, którzy mogą zniszczyć własne swoje życie, zanim jeszcze je zbudują. Bo ego to głos, który mówi: jestem lepszy niż jestem i nie muszę już się uczyć. A ego nie jest pewnością siebie. Ego to fałszywa narracja, czyli jestem wyjątkowy, to inni są winni, mi się należy, ja już wszystko wiem. I wiesz co? To głos, który brzmi jak ty, ale działa przeciwko tobie. I cytat, który zostaje w głowie: ego jest wrogiem wszystkiego, czego naprawdę pragniesz. Pokoju, dyscypliny, relacji, prawdy o sobie, długoterminowego sukcesu. Ego mówi, zasługujesz na wszystko, a pokora mówi, zbuduj to i wtedy dopiero zasłużysz na wszystko. I Holiday, Ryan Holiday nie pisze dla przegrywów. On pisze dla ambitnych gości, którzy nie widzą, że sami sobie podcinają skrzydła. Bo im więcej masz potencjału, tym groźniejsze staje się twoje ego. Ale to nie jest teoria, bo u mnie zaczęło się wtedy, gdy myślałem, że jestem już ponad to wszystko. I to właśnie wtedy zaczęło się wszystko sypać. Dlatego przejdźmy do mojej historii z ego i z momentem, w którym zacząłem przegrywać, mimo że wszystko wyglądało dobrze. Bo nie przegrywałem, bo nie miałem wiedzy. Nie przegrałem, bo nie miałem siły. Przegrałem, bo moje ego mówiło mi, że już wygrałem. I był moment, w którym czułem się jak król świata. Czyli miałem jakieś rezultaty. Miałem ludzi, którzy mnie słuchali. Miałem po prostu progres. I nagle coś we mnie zaczęło mówić: Nie musisz się już uczyć, jesteś dalej niż wszyscy, możesz oceniać zamiast słuchać. I to był moment, gdzie na jakiś czas przestałem czytać, przestałem prosić o feedback, oglądać i słuchać ludzi mądrzejszych ode mnie. I wtedy wszystko zaczęło się sypać. Nie od razu, ale subtelnie, cicho, jak rdza od środka. Gdzie to uderzyło? W relacjach, czyli przestałem słuchać, zacząłem dominować i oburzałem się jak dziecko na jakąkolwiek uwagę. W pracy przestałem szukać odpowiedzi, tylko zacząłem dawać rady, których sam nie testowałem, a w głowie zero pokory, zero ciszy, tylko hałas i napięcie. I cytat, który mnie przebudził, brzmiał tak: każdego dnia albo karmisz ego, albo karmisz prawdę. I ja karmiłem ego i przez to zacząłem tracić to, na czym naprawdę mi zależało. I właśnie gdy to wszystko się wtedy rozsypywało, zobaczyłem coś, co zmieniło bieg tego filmu, w którym oczywiście byłem główną postacią. I nie zabiłem ego, tylko nauczyłem się je kontrolować. Więc co się zmieniło, gdy zacząłem to widzieć? Ego niestety nie da się zabić, ale można je codziennie uciszyć. Gdy po raz pierwszy zobaczyłem swoje ego na gorąco, w rozmowie, w decyzji, w wewnętrznym dialogu, zrozumiałem, że to nie jestem tak naprawdę ja, tylko to jest sabotażysta w mojej głowie. I co się zmieniło? Zacząłem więcej słuchać zamiast mówić. Przestałem grać eksperta. Zacząłem zadawać pytania, nawet takie głupie, i nagle więcej ludzi chciało ze mną rozmawiać. Cytat: ci, którzy wiedzą najwięcej, rzadko mówią najwięcej. Druga rzecz, zacząłem działać zamiast gadać. Kiedy ego mówi, zrób z tego posta, pochwal się swoim celem nowym, pochwal się swoim nowym zamiarem, to ja zaczynam robić z tego projekt. I nikomu o tym nie mówię, bo kiedy ego chce poklasku, to ja po prostu wracam, to ja po prostu wracam do roboty. I zasada jest taka, nie musisz udowadniać, że jesteś mądry, tylko że jesteś obecny. Trzecia rzecz, to zacząłem praktykować wdzięczność zamiast arogancji, czyli nie mówiłem, że to mi się należy, tylko jestem wdzięczny, że mogę się tym zająć. I to zmienia energię ze spięcia w pokorę, a z lęku w stabilność. Bo ego mówiło mi, że jestem za dobry, by słuchać, a pokora pokazała, że dopiero wtedy zaczynasz rosnąć. Ale spokój nie trwa wiecznie, bo ego nie odpuszcza i ona, ono wraca codziennie po cichutku. Ego wraca codziennie. To nie jest boss, którego pokonujesz raz i masz spokój, tylko to jest pasożyt, który wraca, kiedy tylko stracisz czujność. I myślisz, już to przepracowałem. I wtedy ego wraca z nową maską. I może teraz brzmi jak ambicja, albo pewność siebie, albo nie trać czasu na coś, bo ty wiesz swoje, ale to jest ten sam głos, tylko teraz jest sprytniejszy. Przykłady powrotu ego z życia, na przykład ktoś daje ci feedback, na przykład, nie wiem, twój partner. I, a twier- twoja pierwsza reakcja to jest obrona. I widzisz, druga rzecz, widzisz, że ktoś robi coś lepiej, pierwsza myśl, ale ten kutas ma łatwiej w życiu, albo on to ma farta.
Kolejna rzecz, nie idzie ci w życiu, jak popełniasz jakiś błąd, to ego mówi, ten świat jest głupi, a ja jestem zajebisty i to nie jest moja wina, więc nic z tym nie będę robił. I to są przykłady z życia. I co, co ja z tym robię na co dzień? Zapisuję swoje błędy, czyli co dzisiaj zrobiłem z pozycji ego. Czy coś zignorowałem, bo myślałem, że już to wiem, czy chciałem wygrać dyskusję zamiast zrozumieć. Jeżeli się łapię na takich sytuacjach, to od razu mam o, schemacik, tego już nie robimy. Druga rzecz, szukam feedbacku zamiast potwierdzenia. Celem tego jest usłyszeć coś, czego usłyszeć nie chcę, bo tylko wtedy rosnę. Bo feedback boli, boli ego, ale buduje człowieka. I ja bym wolał, żeby moi najbliżsi mi powiedzieli brutalną prawdę, niż ładne kłamstwo. I ja sam jak widzę, że ktoś z moich bliskich robi jakieś głupie rzeczy, to ja im to od razu powiem, bo może się przebudzą w końcu. Trzecia rzecz, zadaję pytania zamiast udawać, że coś wiem. Nie wiesz? To po prostu pytaj. Masz wątpliwości? To sprawdź to. Nie bój się brzmieć jak uczeń, bo największy wzrost zaczyna się od nie wiem, bo ego nie chce zabić cię od razu. Ono chce, żebyś nie zauważył, że żyjesz na pół gwizdka, żebyś grał tę samą rolę przez lata i nazywał to dojrzałością. A teraz pytanie do ciebie, czy twoje ego nie mówi ci właśnie teraz, że to nie o mnie? A w finale filmu zadam ci pytania, które albo cię uwolnią, albo totalnie rozbiorą twoją aktualną tożsamość. Koniec. Kilka pytań, które mogą cię zaboleć, ale tylko wtedy, jeżeli naprawdę jesteś gotów coś zmienić. Pytania, które rozbierają ego. Czy twoje ego mówi ci, jestem lepszy niż inni? A może po prostu to jest strach, że jesteś taki sam i nie wiesz, co z tym zrobić? Czy boisz się działać, bo boisz się porażki? Czy dlatego, że boisz się zburzyć iluzję bycia mądrym? Czy naprawdę jesteś uczniem życia, czy tylko grasz rolę eksperta w swojej głowie? Kiedy ostatni raz przyznałeś się do błędu zamiast go tłumaczyć? Czy robisz to wszystko, bo chcesz zbudować coś prawdziwego, czy tylko chcesz, żeby ludzie widzieli, że coś budujesz? Bo im większe masz cele, tym bardziej musisz trzymać ego za mordę. Bo inaczej zniszczy ci wszystko, co budujesz. Po cichu, po swojemu i zostawi cię z pytaniem, jak to możliwe, że znowu jestem w tym samym miejscu. Zostaw koniecznie komentarz widzę ego, jeżeli coś z tego filmu trafiło do ciebie. I napisz, który moment był dla ciebie lustrem, którego nie dało się zignorować. I subskrybuj koniecznie, jeżeli chcesz więcej treści o prawdzie, dyscyplinie i rozwoju bez iluzji. Bo tu nie robimy kontentu dla ego. Robimy paliwo dla tych, którzy mają odwagę budować siebie tak na serio.